Kalendarz adwentowy, dzień szósty. Sprawdzamy szósteczkę. Powinno być dobrze. Słynne Lagunitas I P A. Lagunitas I P A, mimo że piwo jest dość słynne, nie do końca cieszy się dobrą sławą. Z dwóch tak naprawdę powodów. Pierwszy to taki, że browar Lagunitas został przejęty przez wielki koncern międzynarodowy Heineken. No jest to jeden z tych browarów rzemieślniczych, który został koncernowi sprzedany. Drugim powodem jest to, że parę lat temu browar Lagunitas pozwał Sierra Nevadę, czyli drugi równie albo nawet chyba bardziej popularny, na pewno większy browar w Stanach Zjednoczonych. Za co? Za napis I P A na etykiecie. W zasadzie no może nie, na, nie za samą treść napisu, ale za e, zbliżoną typografię, czyli duży napis I P A e, na, na etykiecie. Szczerze mówiąc nie pamiętam, jak się ten, e, ta sprawa zakończyła. E, wydaje mi się, że Lagunitas wycofał, wycofał ten pozew, e, nic z tego nie wyszło, a przy tym stracił bardzo e, P R-owo na tym, także e, tak jak mówię, no zbyt dobrą sławą się ten browar nie cieszy, jeśli chodzi o P R. Natomiast oceny tego piwa na RateBeerze są całkiem przyzwoite, tam bodajże dziewięćdziesiąt osiem na, na osiemdziesiąt osiem czy osiemdziesiąt sześć, jakoś tak. Także nie jest, nie jest źle. Wyczytałem też na RateBeerze w opisie producenta, że do wytworzenia tego piwa użyto czterdziestu trzech odmian chmielu i sześćdziesięciu kilku odmian słodu, co mi się wydaje lekką bzdurą albo czymś nie do końca poważnym. Może ja coś źle zrozumiałem, nie wiem, bo tak naprawdę teraz przed chwilą w międzyczasie tylko rzuciłem okiem, rzuciłem okiem, co można ciekawego powiedzieć o tym piwie. Alkohol sześć przecinek dwa procent. Nic konkretnego tutaj już poza tym nie ma. Dobra, próbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Piwo też już nie jest pierwszej świeżości, podobnie jak I P A z Ballast Point. No niestety, no to są piwa, które były kupione w belgijskim sklepie, więc one przeszły drogę ze Stanów Zjednoczonych do Belgii, potem z Belgii do Polski.
I jeszcze trochę czasu poczekały w lodówce na swoją kolej. Także no nie są to piwa najświeższe. Mówię szczególnie o I P A, no bo to jakby ich dotyczy problem. Te wszystkie pozostałe jakieś risy czy portery yy, absolutnie, absolutnie są, yy, czy powinny być yy, dobrej jakości. No zobaczmy. Mamy tak, piwo niemalże klarowne, chociaż pływają w nim takie zawieszone, yy, taki zawieszony osad, ale nie, nie jest to takie fajne, nie jest to taka ładna, równomierna opalizacja, tylko to są takie kłaczki. To może świadczyć niestety o tym, że piwo jest już dość stare. Kolor złocisty. Piana, no piana niewysoka, lałem dosyć ostrożnie, więc też się nie wytworzyła jakaś wysoka, ale widać, że jest trwała, ładnie krążkuje na ściance. W porządku, jeśli chodzi o, o wygląd. Zobaczmy, czy coś jeszcze nam zostało w aromacie w ogóle. Jest nuta chmielowa, ale też już jest trochę taka lekka nuta miodowa. No niestety już, już spowodowana po prostu starością tego piwa, czy, czy nieświeżością. Także tą ocenę dzisiejszą sobie weźcie tak w duży nawias, bo no będę oczywiście mówił, co czuję, natomiast no trzeba mieć świadomość, że to piwo mogło się bardzo i pewnie bardzo się zmieniło przez jakiś tam czas. No i są, jest zapach cytrusa, jest zapach chmielowy, cały czas go można wyczuć. To nawet jest przyjemne, jest tak generalnie jest słodko, jest owocowo, miodowo. Także <laughs> zapach jest bardzo przyjemny. Może nie bucha nam tutaj jakimiś bardzo intensywnymi aromatami chmielowymi, ale jest fajnie. Spróbujmy. No, w smaku wyraźnie już czuć ten wpływ czasu. Piwo jest dość y, utlenione, miodowe, z lekkim tam, z lekką nutą y, y, takiego mokrego kartonu. Jest lekki cytrusowy posmak, jest fajna goryczka. Znaczy, czy fajna, to jeszcze nie wiem, y, bo dosyć teraz y, czuję taką szorstkość na podniebieniu. Piwo trochę przypomina taką herbatę z cytryną, mm, dosyć, dosyć mocną herbatę, taką cierpką, taninową. Herbatę, może nawet herbatę z miodem i cytryną, czyli taką, jaką się pija czasami podczas zimnych wieczorów albo na przeziębienie. Czyli no, generalnie dobrze kojarzący się smak. Czy może nie, nie za dobrze, bo z chorobą, <laughs> ale, ale no, jest to smak, który ja akurat lubię. Może niekoniecznie oczekuję tego w I P A, ale wysycenie jest dosyć spore, takie orzeźwiające. Generalnie piwo wydaje mi się, że jest lekkie, że, że było, kiedy było jeszcze świeże, było mocno nachmielone, a tego ciała za dużo nie było. Teraz już tutaj czuć ten miód, To nam trochę buduje większą pełnię. Jakiś taki karmelek się pojawia. Ten, ten chmiel trochę to kontruje właśnie tym cytrusem. No generalnie jest to przyzwoite I P A na, na tą chwilę, natomiast no nic yy, oczarowującego. Ballast Point zdecydowanie dużo lepiej przetrwał tą, tą próbę czasu i naprawdę zachował, zachował bardzo dobrą jakość. Tutaj już ona trochę spadła, no ale trudno. Przynajmniej mogę się cieszyć, że spróbowałem kontrowersyjnego i słynnego I P A z Lagunitasa. Do jutra.